Jaki rodzaj maszyny mieszającej wybrać na własne potrzeby? Jestem tu, by zaprezentować Wam całą rodzinę maszyn mieszających i miesiarek, począwszy od S-MIX. Miesiarka spiralna z typowym elementem mieszającym w kształcie spirali odpowiada w większości ciastom piekarskim, pszennym, pszenno-żytnim. R-MIX. Miesiarka spiralna z wyjezdnymi kotłami i wymiennymi narzędziami mieszającymi. Idealna do pracy w cukierniach, pod masy cukiernicze, pod farsze mięsa. I U-MIX. Miesiarka z wyjezdnymi kotłami i elementem mieszającym w kształcie litery U. Idealna, jeżeli używacie większość ciast żytnich lub ciast z większym uwodnieniem. Cała rodzina S-MIX, R-MIX, U-MIX. Idealna na Wasze potrzeby. Rozważmy dostępne modele. Każdą maszynę z serii można mieć z wielkościami kotłów 130 litrów, 180 litrów, 260 litrów, 340, a nawet jeżeli jest potrzeba, największy model 500 litrów. Bardzo ważną cechą jest możliwość wymiany kotłów między maszynami. Jeżeli macie szeroki zakres produktów i potrzebujecie R-Mixa do cukierni lub U-Mixa do ciast żytnich i oczywiście S-Mixa do podstawowych ciast i należy zakupić dwie maszyny, to można wykorzystywać te same kotły przy maszynach oczywiście tej samej wielkości i używać do dwóch maszyn. Zakładamy, mam S-Mixa, mogę użyć ten sam kocioł do maszyny U-MIX. Dzięki temu możemy zaoszczędzić wiele miejsca na hali produkcyjnej. Nie musimy kupować wielkiej ilości kotłów, mając maszyny od różnych producentów. Dwie maszyny, dwa kotły, trzy kotły. Jest to bardzo ważna zaleta maszyn i rodziny w porównaniu do firm konkurencyjnych. Rozważmy wszystkie najważniejsze cechy i zalety maszyn i całej rodziny. Zacznijmy od góry. Nie oszczędzamy na materiałach. Pokrywy górne każdego modelu wykonane w pełni ze stali nierdzewnej. Plus dalej dodatkowe elementy, jak pokrywa przednia, pokrywa koła napędowego, duża skrzynka elektryczna, wszystko wykonane ze stali nierdzewnej, jak najbardziej higieniczne. Pokrywa kotła dodatkowo wyposażona w sensory bezpieczeństwa. W momencie wyczucia dodatkowej siły maszyna automatycznie zacznie unosić się z powrotem. Każdy model wyposażony jest dodatkowo w światła LEDowe, wyposażony jest w bezpośrednie podłączenie do wody, ażeby dozować wodę na przykład za pomocą dozownika mieszacza bezpośrednio do kotła. Każda maszyna dodatkowo wyposażona jest w laserowy czujnik temperatury produktu z możliwością ustawienia poziomu akceptowalnego, po osiągnięciu którego zatrzymamy mieszanie, żeby nie popsuć produktu. Maszyny R-MIX i maszyny U-MIX w standardzie wyposażone są w zgarniacze, które w znaczny sposób zwiększają efektywność mieszania i skracają jego czas. Czas to pieniądze. Niebywałą zaletą maszyn jest możliwość płynnej regulacji prędkości obrotowej mieszadeł. Zakres od 40 do 240 obrotów na minutę pokrywa zapotrzebowanie każdego. Możliwość zaprogramowania każdej maszyny, ustawienia programu i ustawienia 7 kroków. W czasie kroku każdego następuje zmiana prędkości lub zmiana czasu. Odnośnie serwisu, odnośnie pielęgnacji maszyny, zaprojektowana została duża skrzynka elektryczna, która znacznie ułatwia dostęp techników, serwisantów, szybkie wykrycie nieprawidłowości i łatwiejszą ich pracę. Dodatkowo w celu zabezpieczenia dużego bezpieczeństwa maszyna została wyposażona w dwa obwody elektryczne. W przypadku, gdy nastąpi uszkodzenie jakiegokolwiek panelu mechaniczne, różne rzeczy się dzieją, wystarczy jedynie użyć klucza i przełączyć maszynę na sterowanie manualne, gdzie mamy zawsze możliwość podniesienia głowicy, opuszczenia głowicy, wystartowania maszyny na pierwszym czy na drugim biegu bez użycia całej elektroniki. Tak możemy spokojnie dokończyć zmianę, bez paniki i możemy spokojnie pracować. Maszyny R-MIX mają szybki system zmiany narzędzi. Jest 6 narzędzi do wyboru. Każdy dobierze odpowiednie narzędzie do własnej potrzeby. Jeżeli chcemy, maszyny oferowane są ze standardowym panelem elektronicznym, w pełni funkcjonalnym, z możliwością zmiany języków, co nawet w aktualnych czasach jest bardzo ważne, lub opcjonalnie maszyna może być wyposażona w panel LCD dotykowy, gdzie w sposób ekstremalnie prosty poprzez ikonki możemy obsługiwać maszynę i prowadzić proces miesienia. Miesiarka spiralna idealna do mieszania większości ciast piekarskich, cukierniczych. Miesiarka R-MIX idealna do mas cukierniczych, farszy i innych produktów spożywczych nie będących ciastami. Miesiarka U-MIX idealna maszyna do mieszania ciast z większą zawartością ciast mąki żytniej i o większym stopniu uwodnienia.